Gdybyś odszedł od ekranu tylko na jeden dzień, tylko jeden dzień, mógłbyś wrócić do portfela, który wyglądał, jakby przeszedł przez niszczarkę. Ponieważ to, co wydarzyło się w piątek, nie było cofnięciem. To nie była zdrowa korekta. To była masakra na całego. Srebro nie spadło lekko. Srebro się nie wycofało. Srebro runęło o 30% w jednej sesji, 30%. Niech to do ciebie dotrze. Aktywo, które pukało do drzwi 120 dolarów, zostało ściągnięte do połowy lat 70., zanim większość ludzi skończyła poranną kawę. Złoto, które drukowało nowe rekordy powyżej 5500, nagle miało problemy z utrzymaniem 4500. I jeśli siedzisz tam, zastanawiając się, co się właśnie stało, nie jesteś sam. Ale oto część, która może cię zaskoczyć. Nie panikuję. Nie krzyczę, że niebo pada. I zdecydowanie nie mówię ci, że srebro nie żyje. To, co ci mówię, to, że ten moment właśnie teraz jest jednym z najważniejszych momentów edukacyjnych, jakie ten rynek dał nam od lat. Ponieważ to, co zrobisz teraz, jak zinterpretujesz to, co się właśnie stało i czy zrozumiesz mechanikę pod nagłówkami, to oddzieli ludzi, którzy przetrwali tę grę, od ludzi, którzy właśnie stali się przestrogą. Więc w tym filmie przeprowadzę cię dokładnie przez to, co wywołało ten upadek. Porozmawiamy o nazwisku, które wszyscy obwiniają, Kevinie Warshu, i czy ta wina jest zasłużona, czy też jest on tylko wygodną twarzą znacznie większej maszyny. Pokażę ci kaskadę wezwań do uzupełnienia depozytu zabezpieczającego, która zmieniła wyprzedaż w krwawą łaźnię. Zbadamy, co robią teraz fizyczni dealerzy i dlaczego niektórzy z nich dosłownie przestali kupować srebro od społeczeństwa. A potem, ponieważ nie jestem tutaj tylko po to, żeby cię przestraszyć, dam ci ramy dla tego, na co patrzeć, co ignorować i jak się ustawić na to, co nadejdzie. Nie pomijaj drugiej połowy tego filmu, bo to tam wchodzimy w część, o której nikt inny nie mówi. Strukturalne sygnały, które mówią ci, czy to był reset, czy początek czegoś gorszego. W porządku. Przejdźmy do tego. Zacznijmy od wyzwalacza, a przynajmniej wyzwalacza, na który wszyscy wskazują. W piątek Donald Trump ogłosił swój wybór na następnego przewodniczącego Rezerwy Federalnej, Kevina Warsha. Jeśli to nazwisko nie brzmi znajomo, oto co musisz wiedzieć. Worsh służył jako gubernator Fedu od 2006 do 2011 roku. Był tam podczas kryzysu finansowego i ma reputację. Ta reputacja jest jastrzębia. Był publicznie krytyczny wobec tego, jak Fed prowadził politykę w ostatnich latach. Konkretnie wzywał do bardziej agresywnego zmniejszenia bilansu Fedu. I ta ostatnia część to szczegół, który sprawił, że rynki się wzdrygnęły. Oto dlaczego. Bilans Fedu jest zasadniczo miarą tego, ile pieniędzy bank centralny wpompował w system. Przed 2008 rokiem ten bilans znajdował się poniżej 1 biliona dolarów. Do 2022 roku nabrzmia do prawie 9 bilionów.
Dziś jest to około 6,5 biliona, wciąż ogromne według standardów historycznych. A to, co reprezentuje Warsh, przynajmniej w wyobraźni rynku, to Fed, który może faktycznie próbować zmniejszyć tę liczbę szybciej i mocniej, niż ktokolwiek się spodziewał. Mniej płynności, bardziej restrykcyjna polityka, świat, w którym kurek z łatwym pieniądzem zostaje mocniej dokręcony. Czy to automatycznie oznacza, że metale szlachetne muszą się zawalić? Nie. Ale oto, co to oznacza. Rynki nie handlują rzeczywistością, rynki handlują oczekiwaniami. A oczekiwanie, które właśnie zostało wstrzyknięte do systemu, jest takie, że nowy Fed może być mniej przyjazny dla aktywów, które prosperują na niepewności i luźnej polityce. Złoto i srebro jechały na fali strachu. Strachu przed inflacją, strachu przed dewaluacją waluty, strachu przed chaosem geopolitycznym. I nagle narracja się odwróciła. Nagle historia stała się taka. Może Fed zamierza się poważnie zabrać, może dolar się umocni, może handel ucieczką od ryzyka jest mniej pilny, niż myśleliśmy. I ta zmiana w narracji to jest iskra. Ale oto cliffhanger. Iskra nigdy nie jest całą historią, ponieważ iskra w pustym pokoju nic nie robi. Iskra w pokoju pełnym benzyny tworzy piekło. Więc prawdziwe pytanie brzmi, dlaczego ten pokój był pełen benzyny? Odpowiedź to dźwignia. Czysta, brutalna, bezlitosna dźwignia. Srebro było gorące od miesięcy. A kiedy srebro jest gorące, przyciąga bardzo specyficzny rodzaj tradera, tego, który chce maksymalnej ekspozycji przy minimalnym kapitale. Kontrakty futures, opcje, lewarowane fundusze ETF, konta z depozytem zabezpieczającym, wszystko to. A kiedy tego rodzaju pieniądze wchodzą na rynek, tworzy to sytuację, która wygląda pięknie w drodze w górę i zamienia się w koszmar w drodze w dół. Oto jak działa kaskada. Cena zaczyna spadać. Może są to najgorsze wiadomości, może to jest realizacja zysków, może to jest tylko duży gracz zmieniający pozycję, nie ma znaczenia. Cena spada. To uruchamia zlecenia stop loss, automatyczne zlecenia sprzedaży złożone przez traderów, którzy powiedzieli, jeśli spadnie do tego poziomu, wyprowadźcie mnie. Te zlecenia stop loss tworzą więcej sprzedaży. Więcej sprzedaży popycha cenę niżej. I teraz trafiasz na kolejną warstwę, wezwania do uzupełnienia depozytu zabezpieczającego. Brokerzy zaczynają mówić traderom lewarowanym, że muszą wpłacić więcej gotówki, aby utrzymać swoje pozycje. Jeśli nie mogą wpłacić więcej gotówki, ich pozycje są przymusowo likwidowane po cenie rynkowej, co popycha cenę jeszcze niżej. A potem następna kostka domina upada. Same giełdy zaczynają podnosić wymogi dotyczące depozytu zabezpieczającego. Widzą, że zmienność gwałtownie rośnie i mówią, potrzebujemy więcej zabezpieczenia od wszystkich. To zmusza do jeszcze większej sprzedaży ze strony ludzi, którzy nie planowali sprzedawać, ale nagle nie mogą sobie pozwolić na trzymanie. To nie jest spisek, to jest mechanika, to jest to, co się dzieje, gdy zatłoczony handel spotyka nagłą zmianę nastrojów. A srebro, bardziej niż prawie każde inne aktywo, jest podatne na tę dynamikę, ponieważ ruchy są tak duże, że dźwignia jest nieodparta, dopóki nie przestaje być, dopóki 30% twojej pozycji nie wyparowuje przed lunchem. Teraz porozmawiajmy o czymś, co nie trafiło do głównych nagłówków, ale absolutnie powinno: fizyczni dealerzy. Ludzie, którzy faktycznie sprzedają i kupują prawdziwe sztabki srebra i monety, a nie papierowe kontrakty. Obserwowałem napływające raporty i to, co widzę, jest niezwykłe.
Niektórzy dealerzy podczas najgorszej wyprzedaży po prostu przestali kupować od społeczeństwa. Rozszerzyli swoje spready do 7-8 dolarów za uncję. Niektórzy podobno w ogóle odmówili wyceny cen. Pomyśl, co to oznacza. W momencie, gdy papierowe srebro spadało, ludzie, którzy handlują prawdziwym metalem, powiedzieli: nie chcemy twojego srebra teraz. Nie za żadną rozsądną cenę. Jest kilka sposobów, aby to zinterpretować. Cyniczna interpretacja jest taka, że dealerzy chronili się przed złapaniem spadającego noża. Jeśli cena się załamuje i kupują za 75, kto wie, czy jutro nie pójdzie do 60, więc się wycofują. W porządku. Ale jest inna interpretacja, która jest warta rozważenia. A jeśli dealerzy widzieli też coś innego? A jeśli widzieli zalew spanikowanych sprzedawców detalicznych próbujących zrzucić metal, który kupili po znacznie wyższych cenach? A jeśli nagła podaż fizycznego srebra trafiającego na rynek przytłaczała ich zdolność do absorbowania go bez podejmowania ryzyka, z którym nie byli wygodni? Tak czy inaczej, mówi ci to coś ważnego. Rynek fizyczny i rynek papierowy są połączone, ale nie są tym samym. Papier może się poruszać natychmiast, fizyczny nie może. A kiedy te dwa się rozchodzą, tworzy to dyslokacje, które inteligentni obserwatorzy uczą się czytać. Teraz chcę odeprzeć narrację, którą prawdopodobnie zobaczysz krążącą wokół. Narrację, która mówi, że ten krach udowadnia, że srebro było w bańce, że fundamenty nigdy nie były prawdziwe, że każdy, kto kupił srebro w ciągu ostatnich 6 miesięcy, był głupcem. Nie kupuję tego. I oto dlaczego. Pozwól, że zadam ci pytanie. Czy świat nagle przestał potrzebować srebra? Czy producenci paneli słonecznych obudzili się w piątek i zdecydowali, że przechodzą na miedź? Czy przemysł elektroniczny ogłosił, że znaleźli substytut dla srebra w każdej płytce drukowanej, każdym kontakcie, każdym przełączniku? Czy producenci pojazdów elektrycznych przepisali swoje łańcuchy dostaw z dnia na dzień? Nie. Nic z tego się nie stało. Przemysłowy popyt na srebro, który już osiągał rekordowe poziomy, nie zmienił się, ponieważ Kevin Worsh został nominowany do pracy, której nawet nie rozpocznie przez miesiące. Deficyty podaży, które były dokumentowane przez lata, nie odwróciły się magicznie, ponieważ traderzy kontraktów futures spanikował. To, co się zmieniło, to pozycjonowanie. To, co się zmieniło, to dźwignia. To, co się zmieniło, to narracja. I te rzeczy mogą gwałtownie poruszać ceną w krótkim terminie, ale nie mogą, i chcę, żebyś to naprawdę usłyszał, nie mogą usunąć podstawowej rzeczywistości. Srebro jest nadal krytycznym metalem przemysłowym. Sam sektor słoneczny zużywa prawie 200 milionów uncji rocznie. Popyt elektroniczny jest na rekordowych maksimach, a strukturalne deficyty, które od lat obgryzają naziemne zapasy, nie zostały naprawione przez piątkową wyprzedaż. Więc oto bardziej dokładny model. Rynek papierowy może zastraszać cenę w krótkim terminie, może tworzyć te dziury powietrzne, gdzie cena spada szybciej, niż logika by sugerowała.
Ale rynek fizyczny, prawdziwy świat, popyt i podaż to jest to, co ostatecznie decyduje, gdzie cena idzie na długim łuku. Papier może opóźniać, papier może zniekształcać. Papier może karać ludzi, którzy używają dźwigni, ale papier nie może drukować srebra. I to jest napięcie, które definiuje ten rynek. Teraz porozmawiajmy o tym, co jeszcze zostało uderzone, ponieważ to nie była tylko historia metali szlachetnych. Bitcoin spadł poniżej 75 tysięcy. Ropa spadła z około 70 do 65. Hang Seng zamknął się w dół ponad 2%. Rynki europejskie otworzyły się słabo. Kontrakty futures w USA wskazywały na spadek o 1%. To był szeroki ruch ucieczki od ryzyka, a ten kontekst ma znaczenie, ponieważ mówi ci, że to nie była słabość specyficzna dla srebra. To był cały rynek kalibrujący się do nowego zestawu oczekiwań dotyczących polityki Fedu i siły dolara. Dolar, nawiasem mówiąc, wzrósł. Indeks dolara wzrósł o ponad 1% w piątek, a kiedy dolar się umacnia, wywiera mechaniczną presję na towary wyceniane w dolarach. Zagraniczni kupujący potrzebują więcej własnej waluty, aby kupić tę samą ilość złota lub srebra, co osłabia popyt na marginesie. Więc tak, ogłoszenie Warsha miało realne skutki przez kanał walutowy. Ale znowu, to jest opakowanie, to nie jest silnik. Obiecałem Ci ramy dla tego, na co patrzeć następnie. Oto one. Po pierwsze, obserwuj stosunek złota do srebra. Przed krachem ten stosunek znacznie się skompresował. Srebro przewyższało złoto. Co się dzieje, gdy rynek czuje się śmiały? Po krachu stosunek gwałtownie wzrósł, ponieważ srebro spadło mocniej niż złoto. Jeśli zobaczysz, że stosunek stabilizuje się i zaczyna się znowu kompresować, to jest znak, że srebro znajduje dno, a zaufanie powraca. Jeśli stosunek nadal się rozszerza, oznacza to, że rynek jest wciąż przestraszony, a srebro jest traktowane jako bardziej ryzykowne aktywo, które należy najpierw sprzedać. Po drugie, obserwuj fizyczne premie. Jeśli dealerzy zaczną zmniejszać swoje spready i aktywnie licytować srebro ponownie, to mówi ci, że rynek fizyczny absorbuje szok. Jeśli spready pozostają szerokie, a dealerzy pozostają niechętni, mówi ci to, że jest wciąż zbyt dużo metalu próbującego znaleźć dom. Po trzecie, obserwuj następne okno dostawy na rynku futures. Kiedy właśnie miałeś gwałtowny ruch taki jak ten, następny główny okres dostawy staje się magnesem dla spekulacji. Ludzie zaczynają pytać, czy pozycje długie będą stały na dostawy, czy pozycje krótkie mogą faktycznie wyprodukować metal, czy zapasy będą się zmieniać w nieoczekiwany sposób. Zwracaj uwagę na zmiany otwartych pozycji i zawiadomienia o dostawie, gdy zbliżamy się do tych dat. Po czwarte, obserwuj komentarze Fedu. Warsh nie jest jeszcze przewodniczącym. Powell jest wciąż odpowiedzialny przez miesiące. Jeśli inni urzędnicy Fedu zaczną cofać jastrzębią interpretację. Jeśli będą sygnały, że redukcja bilansu może być bardziej stopniowa niż obawiano się, to może znowu zmienić narrację. Rynki przesadzają, potem korygują. To jest rytm. Po piąte, i to jest to, o czym nikt nie mówi, obserwuj, co się dzieje z lewarowanymi kontami, ludźmi, którzy właśnie zostali zlikwidowani.
Ponieważ kiedy dźwignia zostaje wypłukana z rynku, często oznacza lokalny dołek, a nie szczyt. Słabe ręce odeszły. Turyści zostali eksmitowani. To, co zostało, jest często bardziej stabilną bazą, z której może zbudować się następny ruch. Teraz pozwól mi odnieść się do słonia w pokoju. Wiele osób teraz cierpi. Wiele osób kupiło srebro po wyższych cenach i właśnie obserwowało, jak ich pozycja traci 1/3 swojej wartości. Niektórzy z nich byli nadmiernie lewarowani i zostali całkowicie zlikwidowani. Słyszałem historie o ludziach, którzy mieli znaczne sumy w pozycjach srebra i obudzili się do wezwań do uzupełnienia depozytu zabezpieczającego, których nie mogli spełnić. To jest brutalne i nie będę udawał, że tak nie jest. Ale oto co chcę, żebyś zrozumiał. To nie jest pierwszy raz, kiedy srebro to zrobiło. Srebro jest jednym z najbardziej zmiennych głównych aktywów na planecie. Ma długą historię parabolicznych wzrostów, po których następują mdlące załamania. Jeśli wszedłeś na ten rynek oczekując gładkiej jazdy, skłamano ci. Albo przez kogoś innego, albo przez samego siebie. Srebro nagradza cierpliwość i dyscyplinę, karze chciwość i dźwignię. I teraz wiele osób właśnie nauczyło się tej lekcji w najdroższy możliwy sposób. Więc co robisz, jeśli nadal trzymasz? Po pierwsze, zadajesz sobie pytanie, czy teza się zmieniła? Nie cena. Teza. Jeśli kupiłeś srebro, ponieważ wierzysz w historię popytu przemysłowego, to się nie zmieniło. Jeśli kupiłeś srebro, ponieważ wierzysz, że waluty fiducjarne są dewaluowane z czasem, to się nie zmieniło. Jeśli kupiłeś srebro jako ubezpieczenie przed ryzykiem systemowym, to się nie zmieniło. To, co się zmieniło, to nastrój rynku, a nastroje są tymczasowe. Po drugie, odmawiasz podejmowania emocjonalnych decyzji. Najgorszą rzeczą, jaką możesz teraz zrobić, to panikować. Sprzedać na dnie, ponieważ nie możesz znieść bólu. Jeśli jesteś w fizycznym srebrze, nie masz wezwania do uzupełnienia depozytu zabezpieczającego, nie masz daty wygaśnięcia, masz metal, a metal nie idzie do zera, nie wygasa, po prostu tam siedzi, czekając, aż świat ponownie rozpozna jego wartość. Po trzecie, jeśli masz suchy proch, zaczynasz myśleć, czy ta dyslokacja stwarza możliwość. Nie żeby wchodzić na całość, nie żeby robić heroiczny ruch, ale potencjalnie dodać do pozycji po cenach, których możesz nie zobaczyć przez jakiś czas. Nie mówię ci, żebyś kupował, nie jestem twoim doradcą finansowym i nie znam twojej sytuacji, ale mówię, że historycznie momenty maksymalnego strachu są często momentami maksymalnych możliwości. To nie znaczy, że łapiesz dokładne dno, nikt tego nie robi, ale to znaczy, że kupujesz, gdy inni biegną do wyjść. Teraz oto cliffhanger, który powinien cię zmusić do myślenia. Jeśli to było tylko wypłukanie dźwigni, jeśli historia popytu fizycznego jest wciąż nienaruszona, jeśli deficyty są prawdziwe, a konsumpcja przemysłowa wciąż rośnie, to co dokładnie rozwiązał ten krach? Czy stworzył więcej srebra? Nie. Czy zmniejszył popyt od producentów słonecznych? Nie. Czy naprawił ograniczenia łańcucha dostaw? Nie. Wszystko, co zrobił, to przeniosło srebro ze słabych rąk do silnych rąk po niższej cenie. Wszystko, co zrobił, to wstrząsnęło turystami i zostawiło zobowiązanych posiadaczy wciąż stojących. A jeśli to prawda, to to nie jest koniec historii. To jest przerwa. Gwałtowna, bolesna przerwa, która zostanie zapamiętana jako moment, w którym teza umarła, Lub moment, w którym rynek dał ci jeszcze jedną szansę na pozycjonowanie przed następnym etapem. Który to jest, zależy od tego, co się stanie dalej. I dlatego musisz dalej obserwować, dalej się uczyć i dalej myśleć za siebie. Chcę od ciebie usłyszeć. Zostaw komentarz poniżej i odpowiedz na te dwa pytania. Po pierwsze, kiedy srebro się zawaliło, co zrobiłeś? Spanikował? Trzymałeś? Dodałeś? Bądź szczery. Twoja odpowiedź pomoże innym zrozumieć zakres reakcji i może pomoże im poczuć się mniej samotnymi. Po drugie, co musiałoby się stać, abyś uwierzył, że teza jest rzeczywiście złamana, nie spadająca cena? Jaka fundamentalna zmiana sprawiłaby, że powiesz: ok, to już nie jest ta sama okazja? Chcę znać twoją linię na piasku. I słuchaj, jeśli nawigowałeś ten krach dobrze, jeśli miałeś plan i trzymałeś się go, podziel się tym w komentarzach też. Nie po to, żeby się chwalić, ale żeby pokazać innym, że możliwe jest przetrwanie tych momentów bez tracenia głowy lub pieniędzy. Zanim zakończę, pozwól mi dać Ci szybką mapę scenariuszy. Trzy możliwe ścieżki stąd. Scenariusz pierwszy. To było klasyczne wypłukanie dźwigni. Zatłoczony handel został wyczyszczony. Ceny stabilizują się w ciągu najbliższych kilku tygodni. Fizyczne kupowanie odbiera się od łowców wartości. Narracja uspokaja się, a srebro zaczyna odbudowywać się z zdrowszej bazy. W tym scenariuszu wyprzedaż była bolesna, ale ostatecznie konstruktywna. Usunęła nadmiar spekulacji, który czynił rynek kruchym. Scenariusz drugi. To jest początek szerszej fali ucieczki od ryzyka. Nominacja Warsha sygnalizuje prawdziwą zmianę w oczekiwaniach polityki monetarnej. Dolar nadal się umacnia. Oczekiwania stóp procentowych przesuwają się wyżej, a metale szlachetne wchodzą w wielomiesięczny okres słabych wyników, gdy środowisko makro się zmienia. W tym scenariuszu chciałbyś zobaczyć szersze potwierdzenie, trwałą siłę dolara, rosnące realne plony i ciągłą słabość w towarach. Scenariusz trzeci to był taktyczny reset przed kolejnym dużym ruchem. Rynek wstrząsa słabymi rękami, konsoliduje się, a następnie zaskakuje wszystkich następnym etapem. Czy to w górę, czy w dół. W tym scenariuszu zmienność pozostaje podwyższona, a kolejne kilka tygodni jest pełnych szarpnięć, zanim pojawi się wyraźniejszy trend. Skłaniam się ku scenariuszowi pierwszemu lub trzeciemu. Fundamenty popytowe są zbyt solidne, aby je ignorować. Konsumpcja przemysłowa nie jest narracją. To fakt. A gwałtowność ruchu wygląda bardziej jak wymuszone pozycjonowanie niż wolna, fundamentalna zmiana. Ale nie jestem żonaty z tym poglądem. Obserwuję te same sygnały, o których Ci właśnie mówiłem, i zaktualizuję moje myślenie w miarę napływania nowych informacji. To jest różnica między przewidywaniem a analizą. Przewidywanie mówi: wiem, co się stanie. Analiza mówi: oto jak o tym myślę i oto co zmieniłoby mój umysł. Nie mam kryształowej kuli. Nikt nie ma, ale mam ramy.
A ramy są warte więcej niż przewidywanie, ponieważ pomagają ci nawigować, cokolwiek się faktycznie stanie. W porządku, pozwól mi to podsumować. Rynki nie są zaprojektowane, aby były wygodne. Są zaprojektowane, aby przenosić bogactwo od niecierpliwych do cierpliwych, od emocjonalnych do zdyscyplinowanych, od nadmiernie lewarowanych do właściwie zwymiarowanych. To, czego właśnie byłeś świadkiem, to ten transfer zachodzący w czasie rzeczywistym. Niektórzy ludzie zostali zniszczeni, niektórzy ludzie otrzymali możliwości. W której grupie się znajdziesz, zależy od decyzji, które podejmiesz teraz i w ciągu najbliższych kilku tygodni. Nie pozwól, aby krach zamienił cię w widza we własnym życiu finansowym. Jeśli masz tezę, przetestuj ją przeciwko temu, co się właśnie stało. Jeśli wciąż się utrzymuje, działaj odpowiednio. Jeśli nie, dostosuj, ale nie zamrażaj. I nie pozwól, aby hałas sprawił, że zapomnisz, dlaczego w pierwszej kolejności wszedłeś na ten rynek. Srebro jest nadal srebrem. Krytyczny metal przemysłowy o cechach monetarnych, ograniczonej podaży i świat, który staje się coraz bardziej zelektryfikowany, bardziej połączony i bardziej zależny od materiałów, które sprawiają, że nowoczesna technologia działa. To się nie zmieniło z powodu trzydniowej wyprzedaży. Ścieżka stała się bardziej zagmatwana, cena stała się tańsza, słabe ręce zostały wypłukane. Ale metal jest wciąż tam i teza też. Jeśli chcesz nadal uczyć się z takich momentów zamiast tylko na nie reagować, zasubskrybuj kanał Kod Ekonomii. Przynosimy Ci najciekawsze analizy z dziejów finansów i ekonomii. Poznaj mechanizmy rynków razem z nami. Dziękujemy za oglądanie.